Siemaneczko! Z tej strony oczywiście Szymon. Kto inny. Więc uwaga, dzisiaj gramy Five Nights at Freddy's TTD. Testujemy te oto jednostki. Tak, jednostki. Testujemy jednostki. Więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. A ja lecę do oglądania. Siemano, zrobimy pierwsze co, to może to zrobimy misję z summonowania. Posummonuję sobie trochę w sumie. Wow, wow. Uuu. 30. Żadnego mityka nie poleciał. Ale co mnie obchodzi mytyk. Pik. Pik. No widzicie, tak mi idzie pas źle trochę. Jestem totalnie do tyłu, więc witam was serdecznie też. Po pierwsze raz się widzimy. Widzimy. Więc no. Przywitajcie się i weźcie popcorn i życzę wam fajnego oglądania. Co testujemy? Mamy Dreadbeara. Fajnie nam się potestuje na fajnej nocy. I fajnej nocy. Zaraz pokażę. Zaraz pokażę. Więc oglądajcie do samego końca. To będzie taki fajny odcinek, no wiecie, no. Zawsze się staram. No wiecie. Wiecie, jak jest. Nudzi mi się, to nagrywamy! Nudzi mi się, to nagrywamy. Jestem trochę chory, można zauważyć. Więc no, robi się ciekawie, ciekawie, ciekawe. Ciekawie, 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 ciekawe. Ciekawie się robi, robi się ciekawie. ZB, elo, ZB, Nie ma Dreadbear obrażeń. Allora. Allora. Endo. Okej. 7000. Nie, przegraliśmy. No nie, testowanka. Będą fajne testowanka. To mogę wam uwierzyć, jeszcze wlecą na pewno dwa filmy. 100 osób piętro drugie. Planuję i z kibelków. Chyba że jeszcze wleci trzeci odcinek. Z... Nie. To spróbujmy. Ale nie mam nic do postawienia. Jedyne co to Bala i Endo postawię, więc no robi się ciekawie, więc no słuchajcie, źle nam idzie. No źle nam idzie. Więc zagramy. Kolorujemy na Corrupted Present bez kamerki, nie pokażę nigdy kamerki. To dopiero jedyne 10, 11 lat, więc no. Bla, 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 bla. Tylko zagram. Chyba co nie, Generation. Mamy pieniądze na tego Dreada. Pierwsze ile ma Dread Bear? Ma 6000 z enchantem oczywiście. Puppets Nightmare. Bo se trafiłem, no. Trafiłem. Elo Epix Balorka. Pyk. Okej. Okej, upgrade. Upgrade.
Okej, 30, 11 060 zbije. No, to już jest chyba ostateczny level 40. Będzie bił 13 020. Jeszcze z baloną i jeszcze by wziął sobie plusztrapa chętnie. Zamiast niego. Więc on bije tyle. Chaco Endo. Tak samo wyczerpany ma. Pierwszy 217 bije. Później 372 i 480, 418.5. Testujemy zenchantowanego Boniego z Puppet's Nightmare Shiny 46.5, 69.8, 93, 116.3. Tak, on ciekawie sobie bije. A Flamethrower. Uuu, Endo 04. Ile bije? 279, 372, 465 i 558. W maksymalnym levelu. Oczywiście. Ustawimy Dreada kolejny. Bo nam przechodzą. Przechodzą. A Dreada! Przegrałem, no. Ajajaj. Zrobić cięcie. Uwaga, to szybko zajmie.